Witam wszystkich, dzisiaj pokażę Wam moje nowe mrówki, a więc zaczynamy. Właśnie jadę z moją ogromną kolonią, więc jest porządnie. Mrówki dojechały w całości. Jak widzicie, kolonia już stoi na regale i wężyk jest podłączony. Trochę ciężko było go podłączyć, ale się udało. I tak wygląda arena. Bardzo dużo mrówek. I za chwilę je sobie nakarmimy. I opowiem trochę o tym gatunku. Ale najpierw pokażę Wam je z bliska, bo to są bardzo piękne mrówki. Tu jest wężyk, który prowadzi do gniazda i dużo mrówek z niego korzysta. I mamy gniazdo. A teraz pokażę Wam królową. Siedzi dokładnie tutaj. No to pora je nakarmić. Mam tutaj 6 drewnojadów i jednego dużego karaczana. I się rzuciły od razu. Jest duża kolonia, więc musi dużo jeść. I jak widzicie, mrówki są zainteresowane jedzeniem od razu. Za chwilę jeszcze dostaną trochę miodu.
Camponotus nicobarensis to mrówki idealne na początek. O, tu jak widzicie jest królowa, która jest zdecydowanie większa od robotnic. Pochodzą one z Azji Południowej oraz Wschodniej. Karmi się je podobnie do większości mrówek, czyli miodem oraz owadami. Można podawać również owoce, np. winogrona, ponieważ one je bardzo lubią. Jak widzicie, na arenie nie ma zbyt ładnego wystroju, ale tylko dlatego, że właśnie z takim wystrojem już je kupiłam. Ale niedługo przyjdzie paczka z bioter i będą tam ładne wystroje, piasek, więc zrobimy porządny wystrój. Tu jak widzicie jest bardzo dużo poczwarek, z których niedługo wyjdą nowe mrówki. Tu możecie sobie popatrzeć, jak robotnice się nimi opiekują. Tak wyglądają larwy. A te najmniejsze to są jajeczka oraz mniejsze larwy. Najlepsza temperatura dla tych mrówek to od 25 do 28 stopni, jednak można je trzymać nawet w trochę niższych temperaturach, oczywiście nie przesadnie niższych. U mnie mają 24,1, coś w okolicach tej temperatury, no i jest dobrze. Jednak nie powinna temperatura spadać poniżej 15. Są to mrówki dość sucholubne, dlatego nawadniać należy dosyć rzadko i nieduże ilości. Oczywiście cały czas musi być wilgotne, ale nie na tyle, żeby woda aż wypływała. Można też dać próbówkę z wodą na arenę. Co zrobię, ale dopiero jak będzie piasek, no bo teraz jakbym włożyła próbówkę na arenę, to ona by się po prostu potoczyła po tym szkle i pogniotła te mrówki, co tutaj sobie stoją. Dlatego próbówkę z wodą dołożę dopiero jak na arenie będzie piasek i będzie to bezpieczne. Jak widzicie, moja kolonia upodobała sobie ten korzeń i dużo mrówek na nim lubi przesiadywać.
Tak samo jak lubią też to mikrodrzewko. Też na nim lubią siedzieć. Ono jest trochę przewrócone, no bo inaczej by się nie dało ich przewieźć. Ale jak będzie już wystrój zrobiony, to to drzewko postawię i dołożę jeszcze kilka podobnych. Na pewno będzie film zrobienia wystroju, bo to jest coś dużego, więc wystrój nie będzie takie coś jak tutaj, że prawie nic i się robi w minutę, tylko to już będzie duży, porządny wystrój. Jak na Camponotus one rozwijają się bardzo szybko, ponieważ ta kolonia ma 2 lata, a już ma taki rozmiar. A dla porównania Camponotus ligniperda po niecałych 2 latach wyglądają tak. O, to jest efekt mojej kolonii, około 1,5 roku. Jest różnica i to gigantyczna. Właśnie przed chwilą odkryłam, że tutaj gdzie jest, znaczy raczej gdzie było nawadnianie, to jest taka mikrodziurka. O, tam możecie zobaczyć ją. Gdzieś tam jest ta mikrodziurka i mrówki sobie tutaj przychodzą. Więc teraz absolutnie, absolutnie nie wolno tego otwierać, bo mogą wyjść. A tutaj właśnie możemy zobaczyć, jakie te mrówki są dokładne i nie lubią marnować jedzenia. To, co jest na środku teraz, to jest fragment drewnojada, a raczej to, co z niego zostało. Czyli kawałeczek chityny, które jeszcze oczyszczają z białka, którego tam już nie widać. Ale one tak właśnie to oczyszczają, żeby jak najmniej zmarnować. Taki prześwit został z tej chityny, w środku już białka nie ma, ale jeszcze coś tam czyszczą, może znajdą. Dzisiaj widziałem, jak królowa składała jajko, ale nie zdążyłam tego nagrać. W tej kolonii jest bardzo dużo mrówek, bo jest ich tutaj kilka tysięcy, ale dokładnie nie wiem ile. Ale jeżeli komuś się chce, to niech policzy i napisze w komentarzach. Tu widać całe gniazdo i całą arenę. Oczywiście nie uda się na pewno policzyć wszystkich, ale tak mniej więcej, jak komuś się chce, to może policzyć.
Jeśli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. I w dzisiejszym odcinku to tyle.